Dobrze, to należy przypominać, bo to jest istotne. Otóż wychodzi premier Tusk i mówi do kamer, że on nie zawsze będzie działać zgodnie z literą prawa, albo że któreś przepisy mu się nie podobają, więc on się nie będzie do nich stosować. Człowieku, w Polsce obowiązuje polskie prawo i ty masz się do niego stosować, czy ci się to podoba, czy nie. A jeżeli ci się to nie podoba, do widzenia. Co tam robisz? Opuść stanowisko. Bo to trochę tak, jakbyś przyszedł do prywaciarza pracować i powiedział mu, że w sumie to w dupie masz jego regulamin, będziesz sobie robić po swojemu. To co z tobą zrobi? No właśnie, pokażę ci drzwi. O, proszę, zamknij je z drugiej strony. I historia się kończy. A dlaczego? Bo przyjdzie kolejny po nim i powie tak samo. No w sumie to mnie się inne przepisy nie podobają i ja też mam je w dupie, nie będę ich przestrzegać. No, co to ma znaczyć w ogóle? Tusk. Oj, nie powiem nic więcej, bo już mnie ponosi. <laughs> Człowieku, zejdź ze sceny, zejdź ze sceny, po prostu zrób to. No.